Hej, cześć, my już jesteśmy na sali gimnastycznej. Właśnie synek już tutaj zbiegał, tam jest dziecko. Idziemy, chodź. Idziemy ćwiczyć. Co będziesz robił, synek? Idziemy ćwiczyć, tak? Wuf. No, idziesz biegać, no. Będziesz biegał? No. Zrobiłam tak szybciutko, króciutki filmik, dlatego że właśnie z dzieckiem jestem na sali gimnastycznej. Wiem, że mnie troszeczkę nie ma, bo nie robię live'ów na razie, ale troszeczkę też jestem zajęta. Już niedługo z powrotem zacznę robić live'y, będę w akcji już niedługo, bo wiem, że chcecie, żebym dalej właśnie robiła te live'y. Bardzo fajnie, bardzo się z tego cieszę. Dostaję wiadomości też od Was. No i niedługo też właśnie będzie mój e-book, z czego jestem bardzo zadowolona, bo już widziałam korektę i jest rewelacja, po prostu mega. Jestem pod wielkim wrażeniem. No i powiem Wam, że ogólnie mam niesamowite osoby w zespole. Dochodzą do mnie, dołączają do mnie niesamowite osoby, które po prostu chcą coś zmienić w swoim życiu, chcą coś zrobić z tym, aby iść do przodu i realizować swoje cele. I to jest piękne, bo wiem, że te osoby osiągną sukcesy razem z nami, z naszymi wspaniałymi liderami, właśnie tak jak właśnie Ania, Tosia i Jola. I to jest mega, że mamy takie niesamowite wsparcie i te osoby razem z nami właśnie dążą do tego, aby osiągnąć te cele i swoje zamierzone... Ej, synek. <laughs> Swoje zamierzone właśnie konkretne kroki, do których chcą dążyć, tak? Bo tutaj firma daje właśnie wszystko, bo firma daje właśnie... <laughs> Ej, syneczku, bo firma właśnie tutaj umożliwia nam, tak? Bo jak mówiłam wam, firma daje to wszystko, bo daje tak naprawdę wszystkie narzędzia, tylko po prostu trzeba działać i to wszystko, tak? A więc jeżeli chciałobyś więcej, wiadomo... Hej, goedemorgen! To po holendersku mówimy. Właśnie jeżeli chcesz byś chciał więcej wiadomości i chcesz byś, tak samo byś chciała, tak? Że masz czas dla dziecka, możesz iść z nim na salę gimnastyczną, możesz iść z nim na spacer, możesz w wolnym momencie robić to, co ty chcesz, tak? Tak naprawdę odkładasz telefon. <laughs> <laughs> Syneczku, tak naprawdę odkładasz telefon i robisz w tym momencie, kiedy ty chcesz, tak? Czy myjesz naczynia, czy jesteś w domu, czy coś robisz w domu, czy sprzątasz, czy gotujesz, no to tak naprawdę możesz to robić, tak? Tylko że wyłącznie to zależy od ciebie, czy ty chcesz, tak? Czy ty chcesz coś zrobić ze sobą i chcesz podnosić swoją wartość i patrzeć na siebie właśnie w ten sposób, że ty możesz, bo ty tak naprawdę możesz. Skoro takie osoby wspaniałe dołączają do nas i one wiedzą, że one mogą, to ja wiem, że i ty możesz. A więc żegnam Was i do usłyszenia później, bo teraz właśnie zaczynamy i idziemy ćwiczyć. Tak, synek? Idziemy ćwiczyć?
Nie.
Tak? Nie. Nie idziemy ćwiczyć. <laughs> Synku? No to biegnij.
Dan terug in de tweede ronde gaan ze heen komen.
Dobra, cześć Wam. Trzymajcie się, bo my już idziemy. Może nagram się w trakcie ćwiczeń. Zobaczymy. Pa. Miłego dnia.